Dzień dobry, Jakub Kalinowski, Wiatr znad Sanu. Galicja się skończyła z odzyskaniem niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. I chwała Bogu, nie ma czego żałować. Dlaczego? Zapraszam. Wiatr to wolność. Nie ma wolności bez prawdy. Nad Sanem prawie zawsze wieje wiatr. Sprawa pierwsza. Galicja to wymysł zaborcy austriackiego. Nazwa pochodzi od miasteczka Halicz, obecnie na Ukrainie. Dla nas, Polaków, nasza umiłowana ziemia przemyska to część szeroko pojętej Małopolski. W czasach świetności Rzeczpospolita dzieliła się na prowincje, a te składały się z województw, a województwa z ziem. Ziemia przemyska, ciągnąca się od Leżajska i Rzeszowa po Stryj, należała do województwa ruskiego z siedzibą we Lwowie i znajdowała się właśnie w prowincji małopolskiej, nie tam żadnej jakiejś Galicji. I to są nasze korzenie. To jest sprawa pierwsza. Sprawa druga. Ktoś może oczywiście być miłośnikiem Galicji z różnych powodów, ale to nie oznacza, że okres zaborów należy traktować jako wiodący w historii naszego miasta. Pamiętajmy, że Austriacy najpierw złupili przemyskie kościoły. Niektóre nawet rozebrali, podobnie jak piękny ratusz i mury fortecy przemyskiej. A sam Przemyśl zdegradowali do rangi prywatnego miasteczka. Później ta sytuacja się odwróciła. Niemniej rany zadane naszemu miastu przez zaborcę są widoczne do dziś. Wystarczy pójść na rynek i zobaczyć miejsce, gdzie właśnie nie ma renesansowego ratusza. Jest tylko taki murek w tym miejscu, gdzie y, znajdują się pod ziemią fundamenty. Chociaż ten ratusz powinien tam być, ale go nie ma. Zawdzięczamy to zaborcy austriackiemu. To, że później powstała twierdza Przemyśl, nowe ulice, budynki, owszem, bo Przemyśl miał bronić Moskalom przejścia przez Karpaty. To wszystko jest jasne. Oczywiście była też autonomia galicyjska, tak, ale przecież to Austriacy skłócali Rusinów z Polakami we wschodniej części Galicji, co później w dwudziestym wieku wydało dramatyczne owoce, a z kolei w zachodniej części Galicji Austriacy skłócali Polaków z Polakami. I mówię tu o rabacji. Pamiętamy o tych sprawach? Patrzmy więc całościowo na ten okres, jeśli już w ogóle chcemy Galicję wspominać. Róbmy to całościowo, niewybiórczo, obiektywnie. Rzecz trzecia.
Haniebne jest to, że Przemyśl często jest promowany tak, jakby okres austriackiej niewoli był najchlubniejszym okresem jego istnienia. A to jest nieprawda. Sama twierdza Przemyśl, owszem, duża, ciekawa, ale też bez przesady. To nie była nasza polska twierdza i nie broniła polskich interesów. Twierdza owszem, ale bez przesady. Natomiast popularyzowanie tysiącletniego polskiego Przemyśla przy pomocy austriackiego munduru jest czymś niepojętym, zupełnie. Jedna sprawa, że była to armia zaborcza i to jest najważniejsze, ale też no, druga sprawa, że w dziejach świata były różne armie, a akurat o austriackiej to trudno coś konkretnego powiedzieć, może prócz tego, że się do niczego nie nadawała. Niektóre obce armie miały jakieś sukcesy, wygrywały wielkie bitwy, wojny, coś tam sobą militarnie reprezentowały, ale armia austriacka to trochę obciach. No, ale ten drugi akurat powód jest mniej istotny. Najważniejsze, że była to armia zaborcza. Chodzi o to, że błędem jest budowanie narracji o Przemyślu jako o mieście austriackim. To sprzeczne nie tylko z prawdą historyczną, ale i ze współczesną polską racją stanu. Dlaczego tak jest? Głupota czy inne powody? Ktoś wstydzi się, że jest Polakiem, a może nie jest? Jak to rozumieć? Przemyśl jest polskim miastem i różne epizody, dłuższe i krótsze, w jego tak naprawdę ponad tysiącletniej historii nie zmieniają tego faktu. Polskie miasto. Przemyśl zasługuje na to, żeby prezentować go godnie, po polsku. Choćby jako staropolską fortecę. Tu odsyłam do moich filmików z cyklu Forteca Przemyska. Można też robić to, budować wizerunek miasta w inny sposób, ale godny i polski. Sprawa czwarta. To, że obywatele zrzeszają się w różnych grupach, jest w cywilizacji zachodniej, cywilizacji łacińskiej naturalne. Na tym polega wolność. Można się zrzeszać wokół różnych spraw czy idei. Na przykład miłośnicy jakiejś powieści mogą się zrzeszać w grupach, które będą jakoś tą powieść, powiedzmy, rozpowszechniać, wiedzę o niej popularyzować. To jest zrozumiałe. Są miłośnicy Szwejka, w porządku. Jeśli komuś nie przeszkadza, że autor książek Jarosław Haszek był bolszewikiem i walczył w Armii Czerwonej, jeśli komuś to nie przeszkadza, to jego upodobanie. Inne epizody życiorysu Haszka wstydliwie przemilczę, są dostępne w internecie, ten filmik nie jest o Haszku. Nie o, nie o Haszku chcę tutaj mówić. Więc nie w problem w zrzeszeniach szwejkowych. Chodzi o coś innego, o wiele ważniejszego. Chodzi o to, jaką narrację tworzymy o naszym mieście, co wypuszczamy na zewnątrz, jaki wizerunek miasta budujemy.
Czy w tysiącletnim polskim, wolnym królewskim mieście nie ma autentycznych bohaterów, którzy byliby wystarczająco interesujący, żeby wziąć ich na sztandary? Czy trzeba szukać aż w Czechach i to postaci fikcyjnej, którą kilkanaście lat temu ówczesny przemyski metropolita Józef Michalik nazwał fantasmagorią? I słusznie nazwał. Postaci nihilistycznej, nie wnoszącej nic wartościowego, stworzonej w umyśle czeskiego komunisty. To my już nie mamy własnych pisarzy? Dlaczego tak się dzieje? Modna politpoprawność, w której to, co mądre i prawdziwe, jest niemile widziane? Czy może materialistyczna postkultura, w której liczy się tylko, żeby było lekko, łatwo i przyjemnie? Żadnych wartości, żadnych wymagań, specjalnych chów współczesnego Polaka. Czy tak jest? Czy nie stać nas na więcej? A jeśli już chcemy literatury, to czy nie mamy swojego Sienkiewicza? Sienkiewicza, który na historycznej postaci przemyskiego stolnika Jerzego Michała Wołodyjowskiego, który nawiasem mówiąc rzeczywiście zginął w Kamieńcu Podolskim, jest pomnik. Sienkiewicz na tej postaci historycznej zbudował postać literacką Małego Rycerza z trylogii. Czy to nie byłoby lepsze? Nie widzimy, że coś tu nie gra? Jaka jest przepaść między Wołodyjowskim a Szwejkiem? Dlaczego mając to, co wielkie i szlachetne i polskie, nasze, wybieramy to, co jest małe i nikczemne i obce? Dlaczego? To trzeba zmienić. Polacy, którzy pod zaborami, także w dobie autonomii galicyjskiej, pracowali nad rozwojem kraju i kultywowali polskie tradycje, nie robili tego dla dynastii Habsburgów czy innych zaborców, tylko pragnęli, by ich praca stanowiła podwaliny pod przyszłą, wskrzeszoną Polskę. Tak, oni myśleli o Polsce niepodległej i działali w ramach, jakie wyznaczały im ówczesne możliwości. Absurdem jest teraz, kiedy mamy niepodległość, chociaż mocno uwarunkowaną międzynarodowo, absurdem jest wracać i kultywować czasy niewoli. Kto tak robi? Nawet jeśli akurat w Galicji te kajdany niewoli były lżejsze niż w innych zaborach, to sprzeczne z polską racją stanu jest wracanie do tego. To jest ucieczka przed niepodległością. Wychodzi u niektórych ludzi albo problem braku zrozumienia tych spraw historycznych, albo mentalność niewolników, którzy źle się czują, jeśli nie mają nad sobą jakiegoś pana. No bo w głębi serca czują się gorsi i nie mają odwagi podjąć wyzwań współczesności. Naszym zadaniem jest praca nad umocnieniem Polski, a nie uciekanie przed odpowiedzialnością. Podejmijmy tą odpowiedzialność, nie uciekajmy przed nią. Teraz jest inny czas i inne zadania niż w dziewiętnastym wieku.
Większe są też możliwości niż te, które posiadali przodkowie w latach zaborów. Tamten czas to część historii i trzeba o nim pamiętać, nie należy zapominać. Ma swoje miejsce w podręcznikach. Dzisiaj jednak trzeba podjąć zadania na poziomie współczesności, pamiętając, że o obecnych możliwościach Polacy, nawet pod najlepszymi zaborami, mogli sobie tylko pomarzyć. Podjęcie zadań na poziomie dnia dzisiejszego nie oznacza odcięcia się od najlepszych tradycji przodków, ale wręcz przeciwnie, podjęcie go, kontynuowanie i rozwój. Zatrzymanie się na rozpamiętywaniu dobrodziejstw autonomii galicyjskiej to cofanie się i stagnacja. Podkarpacie jest częścią Polski niepodległej. Rodakom miejscowym trzeba pomóc lepiej poznać nasz region, część naszej ojczyzny, tak by pogłębili swoją wiedzę o Polsce i umocnili polską tożsamość. Natomiast gościom, rodakom z kraju i zagranicy, trzeba pokazać to, co najlepsze i najbliższe sercu, to co polskie. Niech przyjeżdżają do nas jak najczęściej. Natomiast pozostałym gościom z zagranicy, nie Polakom, również bardzo mile widzianym u nas, najlepiej zaprezentować naszą oryginalną polską kulturę. To, co oryginalne, jest zawsze ciekawsze niż jakieś podróbki. A kto chce powspominać sobie czasy Habsburgów, niech jedzie do Austrii. Tam będzie mieć w oryginale. Tu jest Polska. Dziękuję bardzo. Proszę o komentarze, polubienia, subskrypcje, udostępnianie kanału. Dziękuję bardzo.